Jesteśmy w Trokach. Jesteśmy tu, przyjechaliśmy dopiero po ośmiogodzinnej podróży i kierujemy się w stronę zamku. Wcześniej zaparkowaliśmy w takich miejscach parkingowych, bardziej w centrum i tam był jakby parkomat, w którym była płatność gotówką. I my nie mamy monet, żeby zapłacić, więc tak troszkę zostawiliśmy bez biletu, ale tam wszyscy tak zostawili. I sobie idziemy dalej i tutaj są jakieś prywatne parkingi i tak dalej. I tutaj jest pięć euro za dzień, także stwierdziliśmy, że tutaj sobie przywieziemy to auto. I pytamy się pani właśnie, czy to jest na pewno na cały dzień. Ona mówi, że tak, tak. I najpierw mama mówiła po angielsku, a później jak usłyszała, że mówimy po polsku, to z nami po polsku rozmawiała. Także bardzo fajnie. Jesteśmy ogólnie pod zamkiem w Trokach. Jeszcze go nie widać. A jesteśmy już na wyspie Troka, na której znajduje się zamek. Kupiliśmy, jak się nazywały? Mamo, jak się nazywały to? Kibiny. Kibiny. Kupiliśmy kibiny. Każdy ma inny. Jeden jest z wieprzowiną, drugi z kurczakiem, a trzeci z serem, cottage cheese, yy, grzybami i kurczakiem. Ja w sumie nie wiem, jakiego mam, więc teraz zrobimy yy, próbę testu, test smaku. I on się ogólnie pokaże, jak się prezentuje. Tak się prezentuje. O, widać, widać. I robimy test smaku. Na razie zjadłam, ugryzłam tylko samo to jakby pieczywo z tego pieroga. Jeszcze nie spróbowałam farszu. Lecz ja mam chyba ten...
Dlatego spróbuj w końcu.
Nie wiem. Ja mam chyba ten z grzybami.
Dobra, mogę już jeść? <laughs>
Spróbuj. Dobra.
Dobra, ale dobre, bo jestem głodny. Nie wiem jak inne.
A ja mam chyba z wieprzowiną.
I co? Smakuje ci?
Smakuje. Masz z grzybami?
Hmm. Tu znalazłem grzyby.
A, tu są grzyby.
To są grzyby.
No nie przepadam za grzybami.
Czyli najlepsza.
Proszę. To na początku ten zamek pełnił funkcję no, zamkową. Później jednak on był przekształcany wiele razy. Był arsenałem, był dom, takim zamkiem letniskowym, na lato tutaj przyjeżdżali. A później był też więzieniem dla takich wyżej ludzi, jak to powiedzieć, bogatszych. Nalać wody do butelek, ponieważ tam koło jeziora piesek. I tam, ponieważ tam koło jeziorka jest y, takie źródełko z wodą, tak to mogę nazwać, do picia normalnie. No to sobie nalejemy do butelek, a tam ta woda fajna, zimna. W ogóle jeszcze jedna rzecz, która mnie tak bardzo jakby zaintrygowała, mogę powiedzieć, to na pewno jest, na pewno są takie siedzenia. Tutaj jest ulica, co prawda to jest e, do maks dziesięć kilometrów na godzinę, ograniczenie do dziesięciu, ale tutaj w zasadzie na środku ulicy, tak jak są, nie wiem, stojaki na rower, siedzenia, tutaj tak jakby auta, widzicie, jeżdżą, a tutaj jest normalnie na ulicy siedzenia, ławki. Tak jak u nas by to było na, normalnie na tym, to to tutaj jest na ulicy. Także ciekawie, bardzo tego mi się to spodobało, fajnie to wygląda. Tylko najgorsze jest to, że to jest w samym słońcu, więc...